Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie wszyscy na wojnie z Gradem Strzał. Jeśli chcecie zacząć grać ze mną w Gemstone Legends, zainstalujcie grę z linka, który znajduje się pod każdym moim filmem. W nagrodę dostaniecie pół miliona monet, dziesięć potek many, dziesięć potek życia, trzysta diamentów. Dostaniecie także czterogwiazdkową epicką Meralię. Nagrody zostaną przyznane automatycznie po przejściu przez was samouczka. Zapraszam do wspólnej gry. Przegrywamy tysiącem punktów. Mamy trochę więcej ataków, ale chyba nie na tyle, żeby to nadrobić. Hmm. Cóż rzec mogę. Trzeba atakować. I pójdziemy sobie dzisiaj w lepszych. pięć tysięcy sto. I pójdziemy sobie w... No właśnie, w kogo? Tu nie ma nikogo leczącego, nie? Są same ataki. Zielony, fioletowy, niebieski. Pójdźmy sobie kolorem niebieskim, zobaczymy. Hmm. Pójdźmy niebieskim albo nie niebieskim. Ten też jest mega dobry. Mm-hmm. I to sobie pójdziemy fioletowym. To może zacznijmy od tego. Cholera. Tego. Mam wątpliwości, ale dobra, mniejsza z tym. Tu zacznijmy od koloru żółtego w takim razie. Jeszcze tylko sprawdzę. Nie. Tu zaczniemy od koloru żółtego, bo on dosyć mocno bije, widzę. Wszystkich naszych potencjalnych sojuszników. Więc dlaczego nie zacząć by od niego? Zobaczmy, co tu jest jeszcze. No oczywiście Sabina. Po szybkim rzucie oka. No i Sabina. To moja wina. Oby były klocki. Nim doczekam dobranocki, czy cokolwiek. Dupa blada czekolada. Nic nam się tu nie układa. Nie ma klocków. Ale będzie zaraz jebnięcie. Hmm. Podjechałem tak, żeby trochę fioletem podbić, ale widzę, że to mi tutaj nie za wiele daje. Zobaczcie gnoja, po prostu został na oparze jakimś. Zero, no. Jak po prostu może tak być w tej grze paskudnej, to ja tego nie rozumiem.
Tak, tu mnie zeżrą. Ja już nic nie zrobię, jeśli chodzi o lekarza, właśnie. Kawał lekarza mnie upokarza. Nawet nie mam co atakować w tej chwili, bo ta grzybnia... No ale muszę, no co mam zrobić, no. Muszę atakować, bo i tak nic tutaj więcej nie wymyślę. Na nóż widelec kogoś jeszcze osłabię. Bo oni mi nie przeżyją, jak ja nie będę atakował. Właśnie. I tu wszyscy padają w tej chwili. Ja podejrzewam, że nikt nie zostanie. Och, Chryste, panie, jakże wielka moja pomyłka była. Jednak ktoś został. <laughs> Wszystko przez wybitego lekarza. No dobra. Pierwszy kot wszedł za płot. Pójdziemy niebieskim. Nie pytajcie mnie dlaczego, lecz idę niebieskim przed siebie raźnie. Cel, czas trwania zostanie zresetowany w razie bla bla bla. Czyli zresetowany zostanie przez mojego Rigarda, o ile Rigard dożyje tej chwili, kiedy będzie zresetowany. Ten czas oczywiście. Tu dajmy sobie piętnastkę, bo po kiego grzyba mi piętnastka na Krampusie, który nie bije. Lepiej na Alicji, która wali. Mamy niebieskiego i faktycznie coś tu niebieskiego jest. Tyle o ile. Czekajcie, czekajcie. Ale mnie w nosie zakręciło. Słyszę teraz, jak tysiąc gardeł krzyczy na zdrowie! <laughs> Dzięki serdeczne. I na zdrowie starej krowie. No i okej. I teraz zobaczmy, co my tu możemy. Na początek walniemy sobie tak. I teraz walnijmy sobie, co tu mamy. trzysta celowi, jeśli cel ma dolegliwości statusu. O! pięćset dwadzieścia pięć, jeśli cel ma dolegliwości statusu. No ma. Hmm. To ja bym chyba wolał walnąć wszystkich naraz, mimo wszystko. Ano dlaczego? Ano dlatego, <laughs> że liczyłem, że kogoś tu w ogóle rozwalę. Do jasnej anielki. Ale oczywiście, jak zwykle, przeliczyłem się sromotnie. Co za dziadostwo. Trzeba było już tamtego trzepać po prostu. No ale dobra, nie trzepnęliśmy. Niech tu się mu tylko nic nie załaduje, ani dyrektorka, ani nie dyrektorka, tylko Zuliny, Faliny właśnie. Niech ona mi się nie ładuje. Świetnie. Świetnie po raz drugi. Tutaj jest niegroźnie kompletnie. Wykańczamy wtedy tutaj sobie. Elegancko. No i dobrze.
Robimy tak i tak i robimy tak w drugą stronę. I powinno być zamiecione. Przynajmniej się udało ex-membra unicestwić. Drugi padłszy był. Hmm. Tu nie spojrzałem, bo tego powinienem żółtym zaatakować, szczerze mówiąc. Ale go nie zaatakowałem. Niebieskiego też już nie mam. Fioletowy nie za bardzo mi się tu widzi. Czerwony? Kurde, nie mam kompletnie składu na niego w tej chwili. Dobra, jedziemy czerwonym. Jedziemy czerwonym. Co ja w ogóle robię? Jakieś pasztety tu odstawiam. Coś się pogubiłem, coś się pomyliłem. Coś się wydało, coś się zesrało. E, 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 e. Tak, wymieńmy. Gotowe. Walczmy. O, nie zmieniłem oddziału na szybszy. Z maną. W ogóle mi się nie załaduje ten wafel pewnie. Tak naprawdę to najpierwej to on musi się mieć czym załadować. Więc na razie kwestia jego załadowania nie jest moim największym zmartwieniem. No właśnie. Uuu. Czuję, że jak mi ten siepnie, to ja tutaj się nie pozbieram. Tak coś czuję, moi mili. Moi mili weselnicy. Uhuhuhuhuhuhu. Srogo nas tutaj zajechało. No, to co powiedziałem staje się... Ajaj, i jeszcze ten wafel mnie tutaj czerwony odpali. Niech to chudy byk strzeli. Ale mnie pociągnęli. Wow. No to są już dobre składy, no ale coś nie mam głowy do grania. To nie będzie najlepsza wojna w moim wykonaniu. Weźmiemy sobie tego Freda. Ale fioletowym to w niego nie wejdziemy. Ale wejdziemy sobie czymś innym. Co my tu mamy? Zielone mamy. Nie, wejdziemy w niego żółtym mono. Co się będziemy szczypać? Świnia. Hanitra. John, Jon. John, Jon i Szymon. I tak. I czuję, że to będzie dobrze. Wymień.
Walczmy. Gdzie ta energia dzisiejsza moja? Poszła w pizdiet. A gdzie te żółte moje razem z energią? <laughs> Na tym samym polu siedzą. No i już jednego nie ma. Poszedł ryzyk fizyk. Tu zaraz żółtaczka odpali i mnie skrajnych pociągnie. Ale niech se ciągnie. Nie przeszkadza mi to. Dopóki mnie nie rozwalają. No zrobimy tak. Ale to też nic nie da. To zrobimy tak jeszcze. Miejmy nadzieję, że się gnojek nie naładuje. Ej! No się naładuje oczywiście, bo czemu miałby się nie ładować? Może spuduje, aczkolwiek szansa marna. O, ho, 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 dobrze ci tak, waflu jeden. Dobra, to robimy tak. Tak. Tu bym chciał, żebyś ty się załadowała. Kwoko jedna. Dobrze, załadowałaś się. I pudło piękne, cudowne, nawet bym powiedział. Teraz bym chciał to zrobić w taki sposób. Trochę by mi się żółtego tu przydało, no do jasnej anieli. Ciu, hu, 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 pudło, pudło, pudło. A czemu tam? Znowuż opór wszedł oczywiście, no bo jak żeby mogło być inaczej? A, żeby nie wchodziły opory. Na szczęście są uniki, od czegoż one są jak nie od unikania. No i oczywiście zostało znowu trzydzieści. Co za Mendoza. Ciach bajera. Ale tym razem drugi unik. Tu przynajmniej tą rozwalimy. I zrobimy tak. I tak. Nie zrobiliśmy tutaj nic. Aha. To jeszcze lepiej. Dobra, na razie robimy tak. A czemu? W ogóle nie, zauwa- nie zauważyłem, że on się załaduje, bo bym po prostu odpalił ją wcześniej. No. Nie wiem, coś jakaś... Przytkało mi mózg chyba. Na serio, nie zauważyłem. Patrzyłem na tego gnojka niebieskiego i myślałem, nie, on się jeszcze nie załaduje, przecież nie ma opcji w ogóle. No co tu chodzi? Że ja tego nie widziałem. Ale mniejsza z tym. Miejmy nadzieję, że ten chociaż coś tutaj zrobi. Już przestań tutaj mnie tłuc jak po prostu świnie, no nie, w gęstwinie. Jednak odpali, jednak spudłował.
Ile tobie zostało? pięćdziesiąt trzy. No to kolejne jakieś wydumane, dziwne, nie wiadomo co. No, no nie. Tam też jeszcze. Co tu się dzieje? siedemdziesiąt pięć. Tego już wytłuczemy przynajmniej, ale to <laughs> jakaś walka po prostu jest chora. Ja nie jestem przekonany, że ja ją wygram. To jest najlepsze z tego wszystkiego. Co ja tu mogę? Kyrie eleison. No mnie takim tłuczeniem to mnie wytłucze po prostu. Ile mu to też sześćdziesiąt trzy zostało? Gdzie ja tu mogę liczyć na żółty? Chyba w dupie. Ło, i po raz kolejny mnie tu siepnie zaraz. Jakimś świńskim pędem chyba tu mi się <laughs> udało to rozwalić. Bojko, co to w ogóle było? Co za emocje! Jak na grzybobraniu. <laughs> Męczarnia, po prostu męczarnia. Inaczej się tego nie da nazwać. Przyatakujemy tego. Co mi tam zostało? Zielony i zielony. To lecimy zielonym. Tu się nie ma co zastanawiać. Lecimy na zielonym. Tam, taram, tam, tam. I Rigard, którego spróbujemy zniwelować sobie Rigardem, w sensie kunczem, miałem na myśli. I tak właśnie to zrobimy. No dobra. Zupa z bobra. Czyż za ataki kiepskie. Kiepskie ataki. Jest coś fioletowego tutaj, to jest nieźle. Jest dalej coś fioletowego, jest dalej nieźle. Po co ja, po co ja się fioletowym, jak ja... Przecież ja zielonym mam atakować. <laughs> Ja fioletuję jak, jak powalony debil. Walę. <laughs> Na fioleta się uparłem. Co to w ogóle było? No i gamoniu ty. No mówię wam, że coś dzisiaj z garem mam. Znaczy nie tylko dzisiaj, ale <laughs> dzisiaj, dzisiaj zwłaszcza. No dobra, dawaj mi jeszcze zielonego, tutaj jednego i po, po, po ptakach mamy. No ale on się niestety znowuż uleczy. I to jest niestety minus potężny, bo będzie mi ciężej ich zatłuc. A przydałoby się ich zatłuc, bo oni tutaj, zobaczcie, siepią po prostu przeokrutnie. Uhu, hu, hu, hu. Jeszcze nie.
Na szczęście poszedł ten. No właśnie, czułem, że tutaj tam wejdzie to wszystko, ale nie weszło tak najgorzej. Może Rigard mi uratuje sytuację, jeżeli Sobek nie odpali, a wiemy już, że nie odpali. I o dziwo nie odpali też drugi cymbał. Muszę się wyleczyć, chciał, nie chciał. Chociaż wolałbym tu poczekać, aż odpali ta panna, ale tu nie ma na co czekać. Trzeba nawet jeszcze bardziej liczyć na jakiegoś innego fioleta, który tu się zdąży ewentualnie nas oczyścić z tego piaskowego monstrum, chociaż nie pamiętam, czy ono jest. Tak, ono jest, ale niestety nie jest do oczyszczenia się zejście z... Hmm. No dobra. Lecimy dalej. Niech ten sobie odpala Gaweł i Paweł. Tu poszło, tu poszło. Świetnie. No jest szansa, że zawalimy szympansa. Rach bajerka, ciach tutaj i ciach tutaj. Elegancko. Troszkę ryzyk, ale źle nie było. Poszło fa- fantastycznie, bym nawet powiedział. No dobra, no i mamy koniec końców fioletowego. Dobre składy tutaj mają. Patrzę na postacie, nie patrzę na, na siły. To są naprawdę postacie, które robią robotę w grze. Dlatego nie będziemy brali już drugi raz. Niech ktoś nam sobie tam dobije, chociaż to ciężko nazwać dobiciem, chociaż ma tam Heimdala prawie wyciochranego. Hmm, może tego, bo tutaj ten wafel jeszcze potrafi namieszać. A że mamy kolor fioletowy, to sobie pojedziemy w taki sposób. Do walki. Mam wrażenie, że to szybka wojna. szesnaście minut. No tak, ale jak się nie patrzy, jak się gra, to się gra, jak się patrzy. A wtedy to wszystko idzie w miarę szybko. Którą tu mamy pannę? Na szczęście bez kostiumu, z tego co widzę chyba. Tak. O, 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 o. A, tu sobie wjedziemy w żółtego. To nam chyba nic nie, nic nie da, bo on zostanie znowu na jakimś oparze. W barze na oparze. Gdyby nie kruk, to by było w miarę dobrze, bo można by było tymi, tym jednym przynajmniej rozwalić, ale niestety. No i teraz pewnie wykluczy mi jakąś moją kluczową postać. No tak, czyli mojego snajpera wyciochrał i zająca obok też. A właśnie snajper by się w tym momencie za chwilę, za momencik właśnie naładował. To zresztą się naładował. Dobra, dajmy tak.
Ile to dziadostwo jeszcze będzie? Trzy tury. To jakaś masakra w ogóle jest. Wow. Mega długo. No ale co zrobię? Ale gorsze jest to. No właściwie nie jest gorsze. Nic nie jest gorsze. Nic nie jest gorsze od tego. Właśnie, że sam się walę po głowie. Ściągnijmy z nich to dziadostwo. Oni są już napompowani po prostu jak placki ziemniaczane śmietaną czy tam innym syfem. To zrobimy tak. No i lecimy, no ładujemy dalej. A, nawet nie zarażę. Nawet nie zarażę. W sensie, że <laughs> nie, nie zarażę. Yy. Poczekajcie. Nie zarażę tym truciem, bo ten skurczysyn padł, no zanim obtruł dwie postacie po bokach. O, zabolało. Ale nie na tyle, żeby mi tutaj przeżyłem jeszcze. Ło. Święto lasu. No dobra, coś tam mi wybija, ale zobaczcie, jaka ta cholera jest mocna, nie? Na środku. Stara postać, Freya, a wali? No nieprzeciętnie. Nieprzeciętnie wali. Znaczy w sensie, że dobrze, że wali tak mocno. To my tu sobie dalej dajemy. No ona dalej też daje. Ptoszki. Ptoszki, ptisiorki. Ten mi teraz dopieprzy, ale walić go tam. Freję wybijmy, będzie lepiej. Sobie na razie walniemy tak jeszcze. Dobrze. Świetnie nawet bym powiedział. Przynajmniej już nie będą nam obrony robili. To nam za dużo też nie da, ale... Chociaż co nam nie da? Może nam da. Może Freya akurat tymi dwoma... Nie Freya, tylko moja pani Jeziora tymi dwoma może akurat coś tutaj wskóra, że nie będą mnie aż tak mocno tłuc. To damy jej jeszcze dwa. I może jak to jakimś cudem fioletowy się ułoży gdzieś, wpadnie w końcu, chociaż jak widać nie chce ze mną współpracować, to a nuż widelec coś tutaj się uda wymodzić. Ten w końcu walnął niestety i to już jest pozamiatane, bo teraz walnie niebieski. I teraz oczywiście się już pokazały piciorki. No i właśnie. No tak też sobie tak się spodziewałem, że tak to właśnie będzie wyglądało, ale wykończymy przynajmniej tego.
Czekajcie, to tu sobie damy jeszcze. Uuu. Nie, nie, o tu już, już nie ma na co liczyć, bo nawet zwykłym atakiem, a jeszcze ptasiorem też by mnie wykończył. No i dobra, poszło, no prawie że. <laughs> Prawie że poszło. Mega cienka wojna. Nie wiem, aż zobaczę ile mam, bo to... O Jezus, tutaj w ogóle się porobiło. Czy ja mam ze sto punktów? dwieście pięć nawet. Czyli wyszło lepiej niż się spodziewałem. Hmm. No ale ta wojna chyba z góry skazana jest na porażkę, więc przebolejemy tę jakże niski wynik. Chociaż w swojej karierze wojennej notowałem już wyniki niższe. No dobra, do, dozo za chwilę.
No i spodziewana porażka nastąpiła. Ragnar u nas najlepszy, nagrody po prostu the best. Albert najlepszy u przeciwnika. Nie, no ale pojechali nas jak łyse świnie po prostu na pastwisku. No to jest jakaś masakra. pięć siedemset kontra sześć trzysta. Oni oddali wszystkie ataki. My nie oddaliśmy dwóch i sprawdzimy sobie, kto tych dwóch nie oddał. Ale zrobimy to za chwilę i na pewno już poza tymże nagraniem. My zrobiliśmy resecik. Po reseciku już nic nie zrobiliśmy. O, resecik był chyba ostatnim atakiem Sheldona. No tu na pewno nie ma co patrzeć, bo tu jest czerwono na górze, a niebiesko na dole. No właśnie. A to wyjaśnia ten jakże fantastyczny wynik. Dziękuję, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Cześć.